Jarvis, you there?
At your service, sir.
All right.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii montowania zbroi Ironmana w prenumeracie od DeAgostini. Mamy kolejne gazetki, tym razem cztery, przyszły w jednej przesyłce. Numer dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden oraz dwadzieścia dwa. Do tej przesyłki był dołączony również powerbank. Jest to, jest to prezent premium dedykowany dla prenumeratorów z logiem Ironmana, z tyłu logo Marvela. Się tylko zastanawiam, jakiej on jest pojemności. dwa tysiące sześćset miliamperogodzin, czyli tak średnio połowę baterii takiego typowego, e, telefonu. Nawet nie, nawet więcej niż połowę, no bo większość telefonów ma teraz około trzy i pół tysiąca miliamperogodzin, więc myślę, że na naładowanie telefonu spokojnie wystarcza. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Oj, tu jakiś... Dobra. Bardzo fajnie wygląda. Mały, poręczny. Pewnie się przyda. Nie tylko jako prezent kolekcjonerski. Dobrze, zacznijmy od gazetek. <clears throat> Zróbmy to po kolei. Numer dziewiętnaście najpierw, ponieważ mamy cztery, cztery gazetki. Nie będę specjalnie, e, tutaj się, nie będę się zagłębiał w treść gazetek. Będziemy szybko przechodzili do części montażowych, e, żeby móc w jednym odcinku, e, zmontować, e, wszystkie cztery gazetki, a też żeby odcinek nie był za długi. Dobrze, elementy Numer dziewiętnaście, szybki, prosty i łatwy, bez śrubek. Potrzebujemy elementów z wcześniejszych gazetek od piętnastu do osiemnastu. Bierzemy element dziewiętnaście A i montujemy go na już zmontowanej lewej ręce na osłonce lewego przedramienia. Wciskamy, nie, nic nie skręcamy i mamy przedramię gotowe. Finał. Dobrze, kolejne elementy na łokietnik. Zobaczmy, tutaj mamy dwie, tutaj też dwie, L dwa, L jeden. Mamy opisane, w którym miejscu ma być jaki element. Tu mamy L, na jednym L dwa, na drugim L jeden. Mamy też różne otwory, żeby nam się nic nie pomyliło. O. jeden, L dwa, L dwa, drugi. I montujemy na łokieć strzałkami, tymi kreskami w stronę przedramienia. Nakładamy na kostkę i mamy gotowy element z gazetki numer dziewiętnaście. I przejdźmy do gazetki numer dwadzieścia. Tu będzie trochę więcej zabawy. Tu mamy dołączone kartoniki, które mają za zadanie zwiększyć tarcie w barku tego elementu. Część tych kartoników wykorzystałem, jak widzieliście, w łokciu.
Powodują one, że element jakby większy stawia opór, nie tylko sam plastik, czyli po prostu na tej zasadzie tarcia jest większe tarcie, nie ślizga się ten plastik i będzie można jakąś tam stabilizację robić elementów. Dobrze. Elementy, element dwadzieścia A, elementy dwadzieścia B, element dwadzieścia C, dwadzieścia D oraz śrubki i kartoniki. Bierzemy plastiki, które tutaj mamy, bierzemy kartoniki i montujemy ten papier na tych kartonikach, na, na tych plastikach. Tak, o, w ten sposób, żebyśmy mieli tutaj odsłonięte otwory na śrubkę. Gotowe, zamontowane. I ostatni siedzi. Dobrze, następnie bierzemy elementy dwadzieścia C. Patrzymy na układ L jeden, L dwa. Sprawdzamy, w którym miejscu powinny być zamontowane. Tu mamy wsporniki blokujące. Ok, bo one są poniżej, poniżej koła, czyli ten ma być poniżej tej części. Dokładnie tych plastikowych wsporników. One będą wtedy ograniczały ruch. A w tym przypadku poniżej powinny być tutaj. Ok. Mamy przygotowane elementy. Możemy je zacząć montować. Czyli bierzemy najpierw jeden element dwadzieścia D, element dwadzieścia A. Montujemy w ten sposób. Następnie bierzemy element dwadzieścia, dwadzieścia B i C.
Oraz bierzemy śrubkę F M. Z jednej strony wkładamy na nakrętkę, z drugiej wkładamy śrubkę. Trzymamy tutaj nakrętkę, żeby nie wypadła i łączymy. Element mamy zmontowany, chodzi dość ciężko i to bardzo dobrze. Stawia lekki opór zgodnie z tym, co tutaj nam piszą w instrukcji. Dobrze. Element gotowy. Przejdźmy do gazetki dwadzieścia jeden. Gazetka, instrukcja montażu. Mamy śrubki H P, sprężynki, element mocowania, element dwadzieścia jeden C, element dwadzieścia jeden D, sprężynki dwadzieścia jeden A, dwadzieścia jeden B, mocowanie metalowe, mocowanie łącznika dwadzieścia jeden E oraz śrubki. Dobrze, bierzmy element zmontowany. Potrzebujemy element dwadzieścia jeden B, H P. Tutaj będzie nam potrzebna, żeby złapać tą sprężynkę. Z drugiej strony tak samo.
Dokręcone, trzyma się. Następnie bierzemy element dwadzieścia jeden B i nakładamy sprężynkę. Jeszcze to jest taka wypustka, zwróćcie uwagę. Tą wypustkę musimy wsunąć w ten sposób, żeby była w dolną część przedramienia. Następnie bierzemy sprężynkę i naciągamy ją na trzpień. Ok. Mamy gotowy element. Nawet chodzi lepiej niż w tamtej ręce, bo pamiętam, że był tam jakiś delikatny opór. Dobrze, bierzemy teraz elementy dwadzieścia jeden C i dwadzieścia jeden D. Ok. Nie pomylimy się, bo mamy też otwory. Gdzieś się próbowałem z złej strony zamontować i nie pasowały te otwory. Więc musicie je wtedy przełożyć. dwadzieścia jeden C, dwadzieścia jeden D jest po tej stronie. O. Element super chodzi, nie ma problemu. Pozostaje nam część do kolejnego montażu. Została nam jeszcze jedna gazetka. Gazetka numer dwadzieścia dwa. Instrukcja, lewe ramię, dalszy ciąg, elementy. Mamy cały biceps, element w całości metalowy.
Bierzemy element dwadzieścia dwa A, dwadzieścia dwa B, dwadzieścia dwa C to są takie osłonki, naklejki ochronne. Musimy je zamontować w miejscu łączenia. W ten sposób. Jeden biceps, drugi biceps. Następnie bierzemy elementy wcześniej już zmontowane. Element piętnaście A i biceps dwadzieścia dwa A. Skręcamy śrubką E M. Swoją drogą jedna śruba w tym miejscu to jakieś niespotykane, bo teoretycznie ta jedna śruba trzyma całą tutaj rękę, całe przedramię, łokieć. No aż dziwne, że tylko jedna. No dobra. Bierzemy element z gazetki dwadzieścia. Montujemy na element z gazetki dwadzieścia dwa. W ten sposób i skręcamy śrubkami E M. Ok, mamy zmontowany element. Kolejna część dwadzieścia dwa A z dwadzieścia dwa B wraz z zmontowanymi już elementami. Pasujemy w ten sposób. No widzicie, ten biceps, cała ręka to słabo się będzie trzymała. Stabilizacja zero. Skręcamy dwoma śrubkami E M.
Mamy oto gotową częściowo lewą rękę. Biceps oraz przedramię. Kręci nam się tutaj cały bark, staw barkowy. Osłonka też. Zgina fajnie. Dobrze. Ok. To tyle w tym odcinku. Udało się zmontować wszystkie elementy. Mamy już praktycznie całą lewą rękę gotową. Tu dla porównania prawa. No tutaj brakuje dłoni. Niestety <laughs> obawiam się, w późniejszym czasie będzie problem z jej zamontowaniem. Tutaj już to dużo wcześniej zamontowałem tą dłoń, a tutaj będziemy musieli to jakoś się zaprzeć później, żeby to zamontować. To mam nadzieję, że, że unikniemy jakichś uszkodzeń w późniejszym czasie. Kolejna ręka już praktycznie gotowa. Niestety stabilizacja, jak widzicie, leży. Tutaj na szczęście to się w miarę trzyma. W tej ręce niestety nie. Będę musiał przemyśleć, przeanalizować tą sytuację. Może znajdę jakieś rozwiązanie na to, ale znowu trzeba będzie wszystko rozkręcić i to poprawić. Lewą rękę tak samo zrobiłem jak prawą, no ale jak widzicie, to nie pomogło, nawet z, nawet z papierem ściernym. No tutaj sytuacja nic nie zmieniła. Prawdopodobnie tutaj będą, trzeba będzie wymienić te śruby na jakieś dłuższe, żeby po prostu mocniej cały ten element się trzymał. Ewentualnie nakleję, ale to nic nie zmieni, bo to chodzi bardziej o ścisk, żeby ten mm, łokieć mm, stabilnie trzymał tą rękę. W tym momencie nie mamy stabilności. Tak widzicie, w tej zareklamowanym elemencie tak samo tutaj ten element w ogóle się nie trzyma, więc ten łokieć drugi raz jest prawdopodobnie do wymiany, ale to zobaczymy, będę musiał to przeanalizować. Dzięki bardzo za uwagę i do następnego odcinka z serii montowania zbroi Ironmana w prenumeracie od DeAgostini. I do następnego. Cześć!